Hej, sprawdź naszą aplikację Moja Gazetka, a znajdziesz najnowszą gazetkę promocyjną od dealz. Oferta obowiązuje już od czwartku 27 listopada. Batoniki Kinder Bueno, drugi produkt aż 40% taniej. Kalendarze adwentowe w super promocji, 1 plus 1 gratis. Wszystkie świece, druga taka sama od 50% taniej. Przytulny grudzień, kubki świąteczne, różne rodzaje, w super cenie 20 zł za sztukę. Wszystkie samochodziki Hot Wheels, 2 plus 1 gratis, miksuj dowolnie. Big Deal, klocki w ramce, w super cenie za 40 zł.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Mikołajkowe gwiazdy cenowe, urocza lampka silikonowa teraz aż 20% taniej. Super dekoracje świąteczne w super cenach, już od 4 zł za sztukę. Opaski, spinki i świąteczne okulary, ceny już od 4 zł. Mikołajki dla pupila, świąteczne zabawki dla Twojego psa, ceny już od 8 zł za sztukę. Papier prezentowy, 2 plus 1 gratis, taka okazja nie może Cię ominąć. Podpaski lub wkładki higieniczne marki Always, drugi produkt 50% taniej. Żel do prania marki Derła Szkonik, za jedyne 15 zł za sztukę przy zakupie dwóch opakowań, miksuj dowolnie. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.